Mamy kolejny update'cik z Wojtasem. Dzisiaj mamy 26 października. No i zobaczymy, jak dzisiaj się Wojtas prezentuje. Co prawda byłeś chory, nie?
Tak jest.
I jak długo?
Tydzień jak błoto, a drugi tydzień dochodziłem do siebie.
No i podobno mówisz, że ci spadło z 5 kilo.
5 kilo, tak jest.
Tak? Okej. Znaczy, no nie okej, no nie. Puszczasz cień na
Łeb.
swój łeb, więc teraz ci będzie lepiej widać, tak? Ale czujesz, że już odbudowujesz, czy jeszcze dalej jest spadek?
Tak, już 2 kilo wróciło do góry.
2 kilo wróciło, tak?
Tak jest.
Okej. Oglądałeś nasze pewnie 3 odcinki z wyjazdu, nie?
Zgadza się.
Ale chyba Słodkiewicz Classic chyba przebija wszystko, nie?
Wszystko, tak jest.
Także zawody fajnie zmontowałem, ale przede wszystkim dlatego fajnie zmontowałem, no bo były zajebiście zorganizowane przez pana Radosława, prawda?
Zorganizowane. Zgadza się.
Także dzisiaj Wojta...
Zrekompensowały wszystko.
Oczywiście, no niestety bardzo lipne targi FIBE, no i konwencja tatuażu, na której spodziewałem się dużo, dużo więcej. Wojtas, dzisiaj jaki plan? Co trenujesz?
Rozgrzewam wszystko do pozowania.
Czyli trening full body workout. Full body workout, bo dzisiaj mamy z Wojtasem, już zaczynam Wojtasa szykować do pozowania, ponieważ na zawodach właśnie pana Radosława widziałem, jak zawodnicy nie umieją przechodzić profesjonalnie z pozycji line-upu w prawo zwrot, komenda prawo zwrot, w prawo zwrot, w prawo zwrot.
Tak.
Tylko jest tak zwana dreptanka, prawda? Tup, tup, tup. A ja Wojtasa nauczę, jak się profesjonalnie to robi i jak się przechodzi płynnie i profesjonalnie. Tymczasem Wojtas musi się rozgrzać, żebyśmy zobaczyli, co z niego wyszło. No chłopie, stary, ja bym powiedział, że ty jesteś na tydzień przed zawodami, a to wygląda już naprawdę konkretnie. Ty, właściwie Wojtas, może ty coś ukrywasz wtedy, no może ty startujesz za tydzień, co? O, zobacz na tą rękę, popatrz na tą rękę, kurde. To jest aż nie do wiary, co Wojtas ma tutaj, przepraszam, Wojas ma tutaj na łapie. Jedna i druga łapa, zobacz. O, proszę. I tak już mi wisisz 15 tysięcy za przygotowania. <laughs> A, i że nie zapłaciłeś mi za naszą ostatnią awanturę, co żeśmy się pokłócili o taką bzdurę, że wstyd po prostu mówić, o co żeśmy się pokłócili.
A to parę groszy.
No, z Wojtasem żeśmy się pokłócili o taką kurwa pierdołę, dla tych, którzy nie wiedzą. Mówiliśmy o tym w ostatnim odcinku, ale po prostu wstyd nam mówić, o co my żeśmy się pokłócili. Jeden się uniósł honorem i drugi się uniósł honorem i w końcu nasze dziewczyny nas pogodziły.
Bo to są.
Ale tak naprawdę to Wojtas pierwszy zaczął wypisywać komentarze do mnie, a Monika do mnie, weź z tym Wojtasem się pogódź, dobrze się z dziewczyną jego rozmawiam i tak dalej. Myślę, że będziecie fajny duet tworzyli i tak się stało. No, pięknie, pięknie. W dobrą stronę Wojtas to idzie. I tricepsy, pamiętaj, napinamy łapy jeszcze do tego. Do tej pozy musisz napinać łapy, ale o tym już będziemy mówić na 6 tygodni przed zawodami, jak już będziemy takie detale uczyć się. Dzisiaj nauczymy się tylko właśnie pozowania line-upowego, czyli w prawo zwrot, w prawo zwrot, wytłumaczy Wojtasowi, gdzie są linie, tak zwana linia startowa, linia poboczna, jak to wygląda, jeżeli zawodnicy wchodzą, a jest ich powiedzmy 15, że wybierana jest szóstka do porównania, ewentualnie piątka, w zależności od jakich zawodów. Na IFBB no to jest szóstka wybierana, no i najlepiej wejść do pierwszego pozowania. Pierwsze porównanie, to jest pierwsza runda, sorry, to są eliminacje. No i musi z tych członi zostać po prostu 6. No i Wojtas bez wątpienia na pewno w taką szóstkę wejdzie, bo wstyd, gdy nie wejdzie do szóstki finałowej, a będzie 7. Nie, Wojtas? Będzie 7, a ty nie wszedłeś do szóstki finałowej.
Sznurówka i gałąź.
No, ja też tak myślę. Ja się zamocuję. I sobie też przy okazji. Najpierw to z Wojtasem rozłożymy linię startową. Złap za koniec. Idź tam. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. I wzdłuż tego ją przyklejamy. Mogę wziąć w sumie szarą taśmę, no ale dobra, niech będzie to imitacja linii startowej. To jest linia startowa. Natomiast mniej więcej tutaj, chodź Wojtas, mniej więcej tutaj będzie taka linia poboczna.
Skosie.
Jeszcze tam dalej sobie, o. Dobra. O właśnie, o właśnie. I przyklejona. To jest linia tak zwana poboczna, gdzie stoją zawodnicy i czekają na komendę wezwania do linii głównej. A tutaj siedzi panel sędziowski. I pamiętajcie, że zawodnicy są wyżej niż sędziowie. Stoimy przodem, jest line-up i będziesz cały czas słyszał komendę w prawo zwrot. I teraz Wojtas, w prawo zwrot.
No właśnie. I teraz będzie taka sytuacja, że drugi zawodnik, który stoi tutaj, będzie stał do ciebie przodem. I wtedy wariujesz, bo myślisz, że ty się pomyliłeś. Pamiętaj, jest tylko w prawo zwrot. Pamiętaj, że to ten zawodnik się pomylił.
W wojsku zawsze w lewo, a tu w prawo.
Pamiętaj, że to ten zawodnik się pomylił. Bo często jak zobaczysz coś takiego, że ja popełniam błąd teraz, czyli rotuję się w tą stronę i widzę ciebie, to ty głupiejesz i zaczynasz się obkręcać, bo myślisz, że źle zrobiłeś i w końcu zaraz znowu się obkręcasz w tą. Czyli wariujesz. Widać, że nie jesteś przygotowany do pozowania. Więc zawsze jest tylko w prawo zwrot. Natomiast jak wygląda płynne przechodzenie w prawo zwrot? Stajemy sobie na linii i patrz. Jedna pięta do góry, a te palce do góry. Czyli napięcie tu stoisz, a tu na palcach i teraz się skręć. O, i dostawiasz. Cyk, widzisz? Teraz to samo. Cyk, widzisz? W prawo zwrot. Cyk, w prawo zwrot. W prawo zwrot. W prawo zwrot. Dokładnie, w prawo zwrot. W prawo zwrot. Bardzo szybko to opanowałeś. Powiem Ci szczerze, że z niektórymi, rozumiem, z niektórymi zawodnikami uczę się tego po kilkanaście razy, zanim załapią.
Byłem w wojsku i w lewo robiłem.
I w tej pozycji trzymasz napięte bicepsy i tricepsy. One są luźne, napnij to. Dobrze, bardzo dobrze. Brzuch ma być na maksa wklejony praktycznie do kręgosłupa. Jesteś oczywiście na masie, ale na redukcji ta twoja talia będzie co najmniej o 1/5, 1/4 co najmniej węższa. No i teraz w prawo zwrot, Wojtas. Cyk, cyk. I teraz co robisz? Rotujesz ciało w prawo, o w tą stronę. O właśnie, ta łapa napięta, ta łapa napięta, ta zgięta i napięta, tak samo mocno. Napinasz klatę, wciągasz na maksa brzuch, ile jest to tylko realne i nie zasłaniaj swojego brzucha. I w tej pozie ci widzimy i właśnie bardzo dobrze jesteś ustawiony, bo akurat nie muszę tego poprawiać, bo jesteś pochylony lekko do przodu. I tak powinno być. Właśnie w tym momencie pokazałem, jak wyglądają w prawo zwrot, zwroty na zawodach line-upowe, daleko do zawodów, ale chcę już Wojtasa wdrożyć do tego, żeby uczył się, jak pozować line-upowo, czyli line-up, komendy w prawo zwrot i na razie to przetrenujemy, a mamy dopiero, jeszcze nawet nie mamy listopada. A zawody pewnie będą koniec marca, pewnie w kwietniu, nie wiadomo właściwie kiedy. To mnie trochę denerwuje, bo nigdy nie wiadomo, kiedy są te zawody, na ostatni moment wszystko podają. No to jest trochę słabe. No ale cóż, trzeba się szykować tak jak Rozdają karty niestety. Nie, Wojtas? Ale zobaczcie, jak piękne przechodzenie jest, jeżeli chodzi o stopy. Bo o stopy to właśnie jest, to znaczy, że profesjonalnie przechodzisz w prawo zwrot, a nie dreptusie tak zwane, jak to nazwałem. Jeżeli jeszcze jedną rzecz mam doradzić, no to już tak ogólnie, bo wszystkich oczywiście patentów nie sprzedam, bo w końcu to Wojtas ma wygrać zawody, to zasada jest taka. Pierwszy napinasz, ostatni puszczasz pozę. A niektórzy zanim się ustawią, zanim napiągną te mięśnie pleców, to sędzia powie następną komendę, a on jeszcze nawet ledwo co skończył się ustawiać <laughs> skończył się ustawiać do pozy bicepsy tyłem czy najszersze tyłem, nie? No, także to wszystko na dzisiaj. Do następnego. Elo!